W 2027 roku odbędą się kolejne Mistrzostwa Świata siatkarzy. Impreza ta odbędzie się w naszym kraju, a PZPS ogłosił już pierwszego gospodarza. Tegoroczne Mistrzostwa Świata siatkarzy odbyły się na Filipinach. Co prawda reprezentacja Polski zdobyła kolejny medal, lecz tym razem tylko brązowy. Biało-czerwoni liczyli na więcej, ale w półfinale zatrzymali ich Włosi. Ważną informacją jest jednak to, że do kolejnych Mistrzostw Świata dojdzie już za 2 lata. W dodatku rywalizacja siatkarzy w tej imprezie odbędzie się w naszym kraju. Tymczasem już w czwartek, 16 października, poznaliśmy pierwszego gospodarza Mistrzostw Świata 2027. Polski Związek Piłki Siatkowej na specjalnej konferencji prasowej ogłosił, że jednym z 4 miast, w których dojdzie do rywalizacji, będzie Gdańsk. Gdańsk, uznawany za szczęśliwe miejsce polskich siatkarzy, po raz kolejny stanie się współgospodarzem wyjątkowego sportowego wydarzenia. Gościć będzie 8 reprezentacji z 2 grup, w tym biało-czerwonych. Faza grupowa potrwa do połowy września, a każdego dnia kibice przeżyją nowe emocje podczas 12 spotkań z udziałem najlepszych drużyn świata. W Ergo Arenie rozegranych zostanie aż 18 meczów, w tym spotkania fazy grupowej z udziałem reprezentacji Polski. Aleksandra Dulkiewicz, prezydent Gdańska, wspomniała na oficjalnej konferencji.
Wspólnie z samorządem województwa pomorskiego, ale przede wszystkim z Polskim Związkiem Piłki Siatkowej ogłaszamy, że tutaj w Gdańsku, na granicy Gdańska i Sopotu, we wspólnej hali odbędą się mecze Mistrzostw Świata w 2027 roku we wrześniu. Na pewno odbędzie się faza grupowa, 1/8 i 1/4 i wszystkie grupowe mecze polskiej reprezentacji. Myślę, że to jest chyba najważniejsza wiadomość dla fanów polskiej siatkówki. Cieszymy się bardzo. Dziękuję za ten wybór, bo dla nas jest to przejaw nie tylko zaufania, ale już długoletniej, jak rozumiem, sprawdzonej współpracy. Za to bardzo dziękuję. Mówimy o tym Państwu z wyprzedzeniem, bo takie mistrzostwa także trzeba dobrze przygotować. Dzisiaj wiemy na pewno, że odbędą się we wrześniu w 2027 roku. Oczywiście niezmiennie trzymamy kciuki za biało-czerwonych i mam nadzieję, że Ergo Arena będzie drogą do medali. Wiadomo, że myślimy zawsze o tym najbardziej, o tym najważniejszym, o złotym, ale trzymamy kciuki, mamy nadzieję, że walka o medale rozpocznie się także tutaj w Ergo Arenie dla polskiej reprezentacji w 2027 roku.
Na ostateczne poznanie rywali Polaków kibice będą musieli jeszcze poczekać. Losowanie grup odbędzie się po zamknięciu rankingu FIVB, czyli po zakończeniu Mistrzostw Europy Eurovolley 2026, które kończą się 27 września 2026 roku. Dokładna data i miejsce losowania nie są jeszcze znane. Dopiero po tym etapie uruchomiona zostanie sprzedaż biletów, prawdopodobnie na przełomie 2026 i 2027 roku. Z kolei Sebastian Świderski, prezes Polskiego Związku Piłki Siatkowej, nadmienił.
Cieszymy się, że po raz kolejny możemy stać w tym pięknym obiekcie. Ostatnio mieliśmy okazję ogłaszać święto siatkówki. Dzisiaj jesteśmy w środku na tle tutejszej drużyny. Mistrzostwa Świata 2027 rozpoczynają się właśnie w tym miejscu, w tym mieście, w tym województwie. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować pani prezydent za serce, za te wszystkie lata, które jest z nami, ale przede wszystkim za to, że jest taką otwartą osobą, z którą bardzo szybko, łatwo, przyjemnie, przyjaźnie można rozmawiać. Panu marszałkowi, który zaufał nam niedawno, pokochał siatkówkę i jest dalej z nami i pomaga nam w rozwoju naszej dyscypliny, ale przede wszystkim pomaga w rozwoju tego pięknego województwa i miasta, jakim jest Gdańsk. Gwoli uzupełnienia, tutaj co pani prezydent powiedziała, tutaj zaczyna się grupa polska, Mistrzostwa Świata. Polacy rozpoczynają właśnie w tym miejscu i w tym mieście, ale równocześnie jest grupa niepolska, więc codziennie będzie przynajmniej będą dwa spotkania fazy grupowej w tym pięknym obiekcie. A ponieważ jeżeli mówimy o Mistrzostwach Świata, to mam dla Państwa małą niespodziankę. Już jest pokazana. To jest oficjalne logo Mistrzostw Świata, które zostało nam przekazane w tym tygodniu. Także mamy wielką, wielką radość, że możemy tutaj w tym miejscu po raz pierwszy pokazać ten właśnie logotyp tych nadchodzących Mistrzostw Świata. Serdecznie dziękuję i życzę wszystkiego dobrego. Śledźcie polską siatkówkę i kibicujcie nam.
Proszę Państwa, ja chciałbym wyrazić wielką radość i także uznanie dla Polskiego Związku Piłki Siatkowej, że oto Polska staje się organizatorem Mistrzostw Świata mężczyzn w piłce siatkowej. I bardzo się cieszę, że Pomorze, a w szczególności stolica województwa pomorskiego, będzie organizatorem tych pierwszych meczów, które będą rozgrywane w hali Ergo Arena. Stąd zwykle nasi reprezentanci tak naprawdę wyruszali na podbój medali i mam nadzieję, że w czasie, kiedy Polska będzie organizatorem Mistrzostw Świata, również polska reprezentacja, polski zespół zdobędzie medale. Bardzo się cieszę, że te mecze będą na Pomorzu, że będą tutaj w Gdańsku, bo chcemy bardzo wykorzystać pod względem promocyjnym no, zainteresowanie milionów, podkreślę to jeszcze raz, milionów fanów piłki siatkowej na całym świecie. I myślę, że tysiące ludzi, którzy będą przyjeżdżać tutaj na mecze drużyn siatkarskich, będą mogli zobaczyć, jak piękne jest Pomorze, jak się znakomicie rozwija Gdańsk i niech to będzie wielkie święto Polski, wielkie święto polskiej siatkówki.
Nadchodzące Mistrzostwa Świata będą trzecimi, które odbędą się w naszym kraju. Wcześniej zmagania w Polsce miały miejsce w latach 2014 i 2022. Do tej pory biało-czerwoni zdobyli 3 złote medale w 1974, 2014, 2018.
Polska! Pojebany kierunku.
Wiem, że to tak
Tyłem do przodu.
po drugiej stronie globu grałeś, ale to nie znaczy, że wiesz.
Nagrywaj, nagrywaj, bo wiecznie żyć nie będzie. Dokładnie.
Ostatnie bieżnie.
Ostatnia bieżnia w tym sezonie.
Które po kartę Pokémon.
Musisz Artura zapytać gdzie.
Fajne statystyki masz.
Przed siebie, po medal.
To jest chyba na iPoda jeszcze, nie?
O kurna, ty rzeczywiście, bo to tylko oryginalne dinozaury będą wiedziały, o co chodzi.
No.